Our time has come. For three hundred years, we prepared, we grew stronger. While you rested in your cradle of power, you were trusted to lead the Republic. But you were deceived. You assumed no force could challenge you. And now, finally, we have returned. You were deceived. And now your Republic shall fall.
Hej, cześć, siemano wam wszystkim, tutaj ja, theromanek sto i witam was w piątym odcinku z serii Zagrajmy w Star Wars The Old Republic, gdzie gramy klasą Jedi Knight. W ostatnim odcinku nie pamiętam, co robiliśmy, ponieważ nagrywam to bardzo dawno, bardzo dawno w grę też nie grałem, dlatego nie pamiętam, co mam zrobić. Ale i tak będziemy progresować, dlatego teraz z tego, co widzę, to jednak musimy iść w drugą stronę, także żeby było szybciej, żeby tam nie latać gdzieś naokoło. Dlatego sobie przejdziemy tędy. I tak, y, sobie spojrzę teraz, tutaj widzę, musimy wyłączyć... Aha, dobra, już wiem, co musimy zrobić. Musimy zniszczyć droida, następnie je przeskanować. Musimy pogadać z jakimś gościem i musimy zeksplorować coś, co jest gdzieś tam. Okej. Dobra, także tutaj za chwilę będziemy... O właśnie, tutaj już ktoś się bije z tymi robotami. To chyba ja muszę je zabić, żeby je móc zeskanować, dlatego nie będę dla gościa pomagał. A po prostu pójdę dalej. Okej, dostaliśmy expa za zbadanie, za odkrycie nowej lokacji. I przydałby się... O dobra, dobra, to najpierw może z nimi pogadamy. Także ta gadka mała będzie, także ja będę cicho.
You found it! Well done, Morrison.
Oh, Spanios, I couldn't have done it without you.
You're amazing. I don't care what the Masters say, we're proving everyone wrong. Come here and give me a kiss.
Well, it seems your master's concerns were valid.
Who are you?
This isn't what you think it is.
I think you two are romantically involved.
Okay, maybe it is what you think it is.
Spanios!
I'm sorry, my love, but I'm sick of hiding. The Order is wrong. Fear, not emotion, is the adversary of the Jedi way. Ironically, the Masters fear emotion, and therefore they deny us its bounty.
The power of our love is why we work so well together. Our teamwork allowed us to find this rare lightsaber crystal. So our passion actually strengthens the Order.
Let's ask your masters about that. I think they'll be hard to convince.
Spanios, please help me convince this upstart not to expose us.
I love you, Morrison, and so if you believe we must remain hidden, I honor that. But it may take a sacrifice.
You mean the crystal. I agree, my love.
Friend, if you tell the Masters we're not romantically involved, we'll give you this powerful crystal for your future lightsaber. Would that buy your silence?
I'll decide what to do when I return to the masters.
We will hold out hope.
If you tell the Masters you found nothing suspicious here, come back to us, and we'll give you the crystal.
Don't you dare try to fool us. We will know if you do.
Tak, tu chodzi o tą misję, że oni tam niby są zakochani i to jest prawda. I oczywiście, żeby pójść jasną stroną mocy, trzeba im powie-, trzeba powiedzieć dla mistrza, a jeżeli chcemy pójść ciemną stroną mocy, to oczywiście trzeba ich chronić. Ale najpierw zabijmy parę tych robotów. No, maszuj ich, maszuj. Za chwilę będziemy mogli też je zeskanować. Chwilę, tylko sobie to kliknę. Okej, dobra, zginął. Teraz jeszcze ten. Dobra. Yy, I tak, teraz właśnie możemy kliknąć tutaj i zeskanować droida. Okej, dobra, ja pierwszy zeskanowany. Tylko w sumie nie wiem, jak ja blisko mam do nich podchodzić. Yy, chwilę, ja mam ich jakoś zaznaczyć? Tak, muszę ich zaznaczyć, okej. No i skanujemy dalej. Okej, następny. Będziemy musieli zabić chyba jeszcze dwóch albo trzech. Yy, bo nie wiem, czy tego. To czekajcie, jeszcze tylko zabierzemy od niego jakieś tam itemsy i spróbujemy. Tak jest, jeszcze go chyba nie skanowałem. Nie wiem, czy ich mogę kilka razy zeskanować jednego. Zaraz zobaczymy. E, chyba nie. E, no nie mogę niestety. Także musimy się jeszcze dwóch zabić. E, tutaj mamy jakiegoś lepszego, no to sobie go też rozwalimy dla expa, oczywiście. I mam nadzieję, że oczywiście nas nie zabije, bo trochę słabo było, ale myślę, że mamy wystarczająco wykoksaną postać. I będziemy mogli go rozwalić na lejciku. Tak jest. Wydropisz coś, ziomuś, wydropisz. Bierzemy. I tak, szukamy dalej tych naszych robotów. Ja tu, no tu w ogóle jakieś coś. Nie wiem, czy ja mogę coś z tym zrobić? Chyba mogę, albo i nie. I chyba cię też przeskanować nie mogę. No nie mogę, dobra. To szukamy dalej droidów. O, tam są jacyś, dobra, to tamtych zabijemy, jeszcze ich przeskanujemy i wykonamy questa. Okej, zabijmy jeszcze tych. No okej, teraz tych. No i na końcu jeszcze tego i już nam wystarczy ich, aby ich przeskanować. Oczywiście mam tutaj zadanie związane z tym, że jesteśmy w danej lokacji i oczywiście musimy pozabijać piętnastu takich droidów, ale to myślę nie będzie też problem. Także przeskanujemy jeszcze tego i będziemy mieli skończoną tą misję. Okej, dobra. Także zobaczmy, co my tu jeszcze mamy do zrobienia. Aha, musimy pójść tam i tam też możemy wziąć questa, także idziemy mniej więcej w tą stronę. Może pójdźmy najpierw, weźmy tego questa dodatkowego, bo myślę, że to się bardziej opłaca niż pójście, bodajże tam jest w kierunku questa głównego. O, tu mamy jajo. Nie, to plecak. Dobra, to nie jajo, ale to plecak.
Aha, dobra, musimy dla tego dziecka, które znajduje się w tym plecaku, znaleźć mięso. Yy, I gdzie my mamy to zrobić? Zobaczmy. Aha, tutaj pewnie, albo tam. Tak, nie, w drugą stronę, no to pójdziemy w drugą stronę i wykonamy od razu tego questa, bo misję główną chcę zawsze robić na końcu, ponieważ zawsze moim zdaniem warto jest eksplorować mapę, wykonywać jak najwięcej questów pobocznych, szczególnie w takich grach, gdzie to jest po prostu darmowy exp tak naprawdę. No i też zwykle te misje nie są trudne, dlatego warto je wykonywać. Przejdziemy sobie tam, tutaj musimy pozabijać chyba jakieś zwierzątka, albo po prostu wziąć z nich mięso, no już ktoś widzę za mnie ich zabija. Z tego co widzę, o, ale tu się jakiś pojawił, to sobie go zaatakujemy i to chyba z tego mam wziąć mięsko, tak mi się wydaje. Bo oni mają siódmy level, Boże. Mają większy level ode mnie. No to nie będzie aż może aż tak łatwo, no ale chyba że to może po prostu jest jakiś lepszy w sumie. W sumie pewnie tak, dobra, chwila, ale możemy zabrać z niego właśnie mięso. Niestety z tych nie możemy, ponieważ to już tam ktoś inny zabił, który masz level ósmy, no to widzisz. I właśnie mi ich pozabijał, także musimy poczekać, aż się odrespią. Tak mi się wydaje, bo tam niżej raczej nie ma i tam poza tym schodzić nie chcę. O Jezu, Jezu. No to musimy chwilę poczekać chyba. Dobra, wrócimy tu później z tym questem, ponieważ te zwierzątka muszą się odrespić. I po prostu wtedy tutaj wrócimy, jak się już odrespią. No a teraz pójdziemy właśnie w kierunku, myślę, miski głównej. Ewentualnie jeszcze pozabijamy te droidy. O, właśnie się tu jakiś zrespił, ale niestety też pewnie gościu go zabije. O, ale tutaj mamy jeszcze jednego, także subcio. No to jeszcze... A, dobra, spoko, powinno nam się jednak udać wykonać, ponieważ tutaj się zrespiły te słodkie miśki. A poza tym musimy tylko trzy mięska, to jeżeli jeszcze tego następnego zabijemy, to już będziemy mogli wykonać tego questa. Okej, dobra, podnieśmy go. No i niestety ziomek go chyba już zabije. Zresztą może mu pomogę, to może i mi coś dropnie. Zobacz, zależy kto go ostatni trafi. Ja go ostatni chyba trafiłem. Nie, ziomek. Ale tu są jeszcze, ale to spoko. Czy chwilę, może to ciebie. To już ty chyba jesteś jakiś lepszy, ale... Nie, nie jesteś chyba jakiś lepszy, ty jesteś normalnym mobem ty, tego typu. Nie wiem, nie, wy macie jakąś dziwną nazwę, nie będę nawet próbował jej wymówić. No, zabij go. Dobra. I możemy podnieść z niego ostatnie mięsko. No i możemy rzucić do tego małego Flash Raidera. Dobra, może mi się nic nie stanie. No nic się nie stało. Może ja bym się też w ogóle podleczył, bo jeszcze zaraz zginę. I nie będzie śmiesznie. Dobra, starczy. Dajmy mu teraz trochę tego mięsa.
Okej, dobra, teraz będziemy musieli iść do jednego z mistrzów. Ale oczywiście to zrobimy później, kiedy już będziemy wracać, a teraz pójdźmy do questa głównego. A jeszcze może potem za- pozabijamy te droidy, ale tak jak mówię, najpierw wykonajmy sobie może questa głównego. I zobaczymy, co tak naprawdę będziemy musieli zrobić, ponieważ nie pamiętam. Mm, oczywiście musimy się znowu przedrzeć przez Flash Raiderów, którzy tutaj są, ale oni nie są mocni. A przynajmniej nie są na tyle mocni, żeby mi zaszkodzić. Po prostu. Okej. Nie wiem, może tam z nich coś będzie wypadać, już trudno. E, niestety nie będę mógł na nich chyba doskoczyć, tak jest, ale to nic. Możemy się z nimi na bliski dystans pobić. Okej, za chwilę ich zabijemy. Giń, okej, i teraz ciebie. Okej, i zginął, okej. Dobra, możemy podnieść sobie tutaj jakieś itemy. E, to jest chyba tam jakiś śmieć zwykły, no to tam mało ważne. No dobra, zabijmy jeszcze tego. No, oni są słabi, także nie powinno być problemu. W ogóle musimy takich dziesięciu zabić, a tu jest ośmiu. Ale raczej żadnych nie pominąłem, a, a chyba, że tam, no tak, bo tam jeszcze jest ten... Nie, tu już jest koniec story areny chyba. Nie, tu jest, tu nie ma końca story areny. To znaczy, że tutaj będą jeszcze dwaj, na pewno. Okej, teraz ciebie. Okej, dobra. Także to sobie zrobiliśmy zadanie związane z lokacją, a teraz idziemy dalej. Tutaj musimy... Mm, aha, zeksplorować tutaj ogólnie. Mhm. Y, dobra, tutaj pamiętam już tą misję, ale nie będę wam spoilerował, co tam się znajduje. Okej.
Go peacefully, or face the consequences. This is your only warning.
Dokładnie, jak się okazało, yy, oni potrafią używać mocy. Zostali wyszkoleni przez Sithów i dlatego właśnie umieją. O, jak widzicie, mnie odepchnął właśnie. O, i możemy tutaj ostro przegrać. Niestety, chwila, może ja trochę od nich ucieknę. Oni chyba nie mają żadnej broni dystansowej, chociaż nie mają jakąś broń dystansową. Nie wiem jakim cudem, ale dobra. Nie powinni mieć. Mógłbym się teoretycznie uleczyć, ale w sumie nie chce mi się. Dobra, trochę się, się z nimi poganiamy. O fuck. Holy fucking shit. Kurde, dużo ich tu. A nie zdążę raczej chwilę. Zobaczmy i... Mam coś do leczenia? Mam, dobra, weźmy sobie. O, nie wzięliśmy sobie taba. Yy, ale chyba ich nie musimy pokonać. Chociaż nie, musimy chyba. Mm, trochę daleko. No dobra, ale no to wróćmy się tam, gdzie mamy najbliższy respawn. I przy okazji oddamy sobie tutaj jakiegoś questa.
Także pogadajmy z Jedi.
Cha kukadumaji tahus hagua upa. Oi grani tampio dume donki. Wata botenya nucha nubota. Kitrita nimni tanuv. Kapola kubi de opra. Anquas nimna matasunri. Wonka tuske uwana wa. Zuzaneko higa danoila. To chananga e ma chai.
I've never heard of these Force Wars.
Chobod yi kafu anchawa. Chopting wampala hagua doi biska. Grula woskakwa bobana. Chichawa una chichitua. Vifa karibu utachuba naganga. Crispa doe kanki kunke gupa. Do bataji mwa atima.
For Doomsday droids, they sure fall apart easy.
Pikai iana kuzu. Mana natu pachunki. Gokola ko panate yakna. Punyo blasto wonkiti ato konchi. Kasu yali koira to ekapa kyotopa.
Okej, dobra, możemy sobie tutaj, widzę, wygrać, wybrać nagrodę, Willpower albo Strength, no to weźmiemy sobie Strength. I tak, dobra, zobaczmy, <laughs> chyba musimy jednak tak, musimy tam jednak wrócić. Mm, dlatego zrobię teraz cięcie i spotkamy się, jak już będziemy tam na miejscu. Okej, dobra, już prawie jesteśmy na miejscu, także postanowiłem już teraz włączyć nagrywanie. Tylko jestem ciekawy, czy będą tutaj jeszcze tamci, co ich wcześniej nie zabiłem. Zobaczymy. Nie wiem, tych tutaj minę, co są z prawej, bo szczerze nie chce mi się za bardzo z nimi walczyć. Zobaczmy, takie jednak oni tam są, ale to już teraz powinno być łatwo, oni mają trzeci level. W sumie źle trochę zrobiłem, że ich nie zabiłem najpierw, a potem tego dużego, no ale już trudno. No tak jak mówię, tych mam praktycznie na hita, także mogłem ich w sumie najpierw zabić i bym w sumie nie musiał tutaj aż lecieć. No ale to nic. Dobra. O, a ty co tu robisz? Aha, bo ono tu z przyszło, dobra.
Master Orgus sent us. We came as quickly as we could.
One of the Flesh Raiders I just fought called me Jedi. He could use the Force.
That's troubling. If the Flesh Raiders are learning the ways of the Force, it won't be on the side of light.
You sure made short work of this bunch. You ever leave survivors?
I didn't come here hoping to kill someone.
Hey, I didn't mean anything. Mouth gets ahead of my brains.
This Flesh Raider carried a holocron, a repository of knowledge created by a Force user. Thousands of years old from the looks of it. Master Orgus was right. These natives are more advanced than we realized. They're learning how to fight us.
Master Orgus thinks he knows who's behind it.
I gathered as much, but he had no time to explain before sending us here. I wish we could stay, see this through, but Master Satele has ordered us to Coruscant on a special mission.
All those bad feelings the Council's been having? She thinks the Republic capital is the source.
I'm sorry to have to leave you, but the danger is past. These surveillance monitors will keep watch on Kaleth. Place them around the ruins. The temple can then monitor any future incursions by our enemies.
Maybe we'll get lucky, find their leader.
May the Force be with you, Padawan.
Okej. Myślę, że dialog już się skończył, tak jest. I musimy tutaj gdzieś postawić holokrony, ale to już nie w tej lokacji, dlatego sobie już z niej wyjdziemy. W sumie, no czekajcie, y, gdzie jest wyjście? Tam? Nie, tam. Czyli chyba, no dobra, nie, minę ich może. Postaram się ich ominąć. Raczej mnie nie zauważą. No, nie powinni. W ogóle pamiętam yy, na Coruscant, nie wiem, albo na Coruscant, albo na Nar Shaddaa. Chyba na Nar Shaddaa możliwe. Yy, w pewnym miejscu yy, była taka platforma, ale tam było bardzo dużo vlogów, wrogów i ciężko było mi się yy, przedrzeć przez nią. No i tak się jakoś tak się w końcu zaskradałem, się skradałem za słupami, yy, za taką kolumnadą, no nie? I to było bardzo, bardzo śmieszne. No ale dobra, teraz już wracamy w tą stronę, ponieważ już tam żadnych questów nie mamy. I zobaczymy, tutaj musimy postawić jakieś device'y, nie wiem, co to dokładnie oznacza. Za chwilę się pewnie dowiemy. I zobaczymy w ogóle, gdzie to mamy zrobić. Czy to tutaj, tak, to tutaj. E, czyli tutaj musimy gdzieś w tym miejscu, tak? E, musimy sobie poszukać i popostawiać rzeczy i oczywiście musimy mieć najpierw tutaj wrogów. Mhm, dobra, zabijmy ich oczywiście wszystkich. O, tu jest ten lepszy. Ale nie powinno być problemów. Dobra, jeszcze jak go walnę tym atakiem obszarowym, no to już raczej nie powinno być problemu, chociaż chyba mu w ogóle życia nie zabrałem, a to już szczegóły. No, zginiesz, zginiesz. Dobra. Podnieśmy tutaj itemy z tych przeciwników. Okej, i teraz y, musimy tutaj i kliknąć płytkę. Klik. Okej, dobra, pierwsze zrobione, lecimy dalej. Myślę, że mamy jeszcze jakieś pięć minut nagrania, coś koło tego, gdyż nie chcę, żeby wyszło znowu za dużo, bo będzie się długo przesyłać. Dlatego chcę teraz utrzymać te nagrania w, w maksymalnej długości do dwudziestu pięciu minut. Jako że wcześniej nagrywałem, z tego co sprawdzałem, trzynaście bodajże minut yy, właśnie poprzedniego przed cięciem, to teraz już nagrywam około pięciu minut. Dlatego właśnie będziemy starać się utrzymać dwadzieścia pięć minut, dlatego za pięć minut sobie skończymy. Dobra, teraz musimy tutaj kliknąć.
No i teraz lecieć do ostatniej s-, y, lokacji, czyli Plant a Device in Sector trzy. E, oczywiście postaram się ominąć jak najwięcej wrogów, bo jednak nie chce mi się walczyć, bo to tylko przed-, przedłuża. Pójdziemy sobie tędy, zobaczymy w ogóle, gdzie to ma być. Okej, gdzieś tutaj zaraz. Mam nadzieję, że gdzieś tam... Nie, no chyba nie tam wyżej, bo tu aż takich wielkich trudności by nam nie sprawiało. Chociaż jednak tak, jednak to jest wyżej. W tamtym dokładnie miejscu. Może mnie nie zauważą. Zauważyli. Dobra, pobijemy się z nimi oczywiście. Bo nie ma sensu uciekać w tej grze, gdyż to takie trochę jest, no, nieopłacalne i ciężko w ogóle uciec. Y, musimy wskoczyć tutaj, z tego co pamiętam, albo i nie, albo musimy przejść... Tak, musimy tam wyżej wskoczyć i niestety niepotrzebnie spadłem, bo mnie zauważyli. Ale dobra, musimy wejść tam właśnie wyżej. To w sumie ja pamiętam kiedyś strasznie nie mogłem tego znaleźć, ja się w końcu się zczaiłem, że tu się da, kurde, wspinać na takiej wysokości. Ale dobra. Dobra, podnosimy z nich i teraz musimy tutaj sobie wskoczyć. No właśnie, i tu, tu się zaczynają, myślę, problemy. Okej, dobra, już jednak się udało. Także okej, i teraz możemy pogadać z kimś, kto dzwoni przed, przez holokron.
I'm here, Master. What is it?
I'm on my way back to the Twi'lek settlement. Meet me there as soon as you can.
You left without explaining anything. What has you so worried?
I'll explain when I see you. Find me at the Matriarch's compound. Orgus out.
Okej, musimy się spotkać z naszym mistrzem. Oczywiście to zrobimy już, myślę, w następnym odcinku. Yy, I w sumie myślę, że to jest już dobry moment na zakończenie tego odcinka. Jeszcze tylko pokonamy tych dwóch wrogów i będziemy się żegnać, ponieważ akurat, myślę, wyjdzie tak z dwadzieścia pięć minut. A jeżeli mniej, no to was przepraszam, ale myślę, że takie odcinki krótsze są nawet trochę lepsze. Dlatego to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, a przede wszystkim oglądajcie. No i do kolejnych filmów. Na razie, no i cześć.